Cześć, witam, ja jestem Cezar, a to jest kolejny odcinek kwadratowego Minecraftowego świata. Dobra, w tym odcinku, tak jak widzicie w tytule, będę robił farmę. Tak. Mam drewno. Czekajcie. Dobra. Mam drewno i wszystko, co ogólnie potrzeba. Domkiem się na razie nie zajmuję. Jak widzicie, pokończyłem go. Dobra. Tu będzie mój balkonik. O, w sumie może tak być. Okej. Jeszcze trzeba znaleźć miejsce na farmę i zabieramy się do roboty. Dobra, tak jak już mówiłem, tekstur paka dalej nie naprawiłem. Więc będzie taka trawa, taka. Nie wygląda to ładnie, ale cóż. Tak się zastanawiałem, gdzie by zrobić tę farmę. Jakieś dobre miejsce. Może tutaj. Tak, ja tutaj zrobię tą farmę. W takim razie wyrównam teren i widzimy się za chwilę. Dobra, wszystko wyrównane i teraz zabieram się za projektowanie mojej farmy. I zrobię tak, że będą dwa takie, chociaż w sumie to mogę na trzy zrobić. Później oczywiście oszklę to, nie będzie tych płotków, będzie szkło, co da efekt takiej szklarni. Dobra, niech tak będzie. Ej, no nie wiem, czemu się tak zacina. Fik, fik, fik.
Trzeba będzie trochę drewna nazbierać. Nie, w sumie mam drewno. Nie, to nie trzeba. Fiku, miku. Będę musiał te teksturpaki ogarnąć, bo mnie to już denerwuje. Raw beef to chyba surowa, z tego co kojarzę. Tak, surowa. A ja nie mam drewna? A czyli... A, nie. A czyli nie mam tego. Węgla, ja pindolę. Nie wiem, ile tam brakowało. Zrobię na zapas, jakby co. 5, 6. Się ściemnia już powoli. Ta. No i co? No i to tak to będzie wyglądało. Lefarma. A, dwóch brak. Się ściemnia, więc następnego dnia to zaoram i zbiorę drewno. Okej. Tu będzie woda. Lewoda. Dobra, to co? To jeszcze drewna można pozbierać trochę. Zbieranie drewna w ten sposób jest tak ciekawe. Totalnie. O. Już 24. O. Coś mało.
40. Dobra, wystarczy na razie. Nie potrzebuję więcej. Nie potrzebuję. Sadzonka jakaś by mogła. O, jest. O, a mam owcę. Można ją oszczyc. Oszczytkę cię, owco. No. Tak więc co? No kończy się dzień. I w następnym odcinku jednak wybiorę się tam. Bo w tym miałem się wybrać, ale się nie wybrałem, bo musiałem zrobić lefarmę. I jest lefarma. Więc tak, co? To będzie na tyle na razie. Więc jeszcze się pożywić trzeba. Co ja mogę? Dobra. Idę spać. No i wstaję i zasiewam następnego dnia. Może trzeba balans dać. Nie wiem, czy to coś pomoże. Nie, nic nie pomogło. Jeszcze trzeba wodę skołować. Ale to nie trudno. Dobra. Jest tu jakaś woda? O, jest, no tak. Idziemy po wodę. Tam delfin pływa. Wik. Okej. Można iść do mojej lefarmy. Zabijemy dzika. Au.
O, 6 seliz. Tu, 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 tu. O, spokojnie. No. Teraz trzeba zrobić półpłytki i robota zakończona. Tyle mi chyba wystarczy. O, Champs-Élysées. Oj. O, no. Idealnie. Kilof. Nie mam kilofa. Lipa. A nie, mam kilof. Dobra, jestem głupi. Zaraz, zaraz. O, fuck. Kurde. Tutaj już się nie nawodni. A nie, nawodni się, dobra. No. Tia. Mam nadzieję, że będą zbiory takie dość obfite. To by było fajnie. Obfite zbiory. Aha, a tu są trzy, czyli zrobiłem to niesymetrycznie. O, super. Okej, i teraz trzeba zasiać.
No, przynajmniej będę miał jedzenie i nie umrę z głodu. Chociaż nie samym chlebem żyje człowiek. O, idealnie 64. Oj. Powalony komputer się ścina. Okej. Dobra. I co, i rośnie sobie. Moja prywatna hodowla marihuany. Chociaż nie, trzcina bardziej wygląda jak marihuana. Dobra, bzdurę powiedziałem. O. Ogłaszam oficjalne otwarcie mojej farmy. Dobra, no i to koniec. Tylko tyle przygotowałem na ten odcinek. Taki był mój plan. Jak widać, już jakoś tutaj wygląda. Tam mamy tą wioskę. No i co? Zaraz, tam jest lawa? Haha, tam jest lawa. A, to nawet nie będę miał daleko do lawy. Dobra, co? Tak więc dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku kwadratowego minecraftowego świata. Ja się z wami żegnam i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzeba by drzwi w następnym odcinku. No więc cześć.